Cześć, z tej strony ja. I dzisiaj będziemy eksperymentować na oto tym kamieniu. Nie wiem, czy tu widać. Chyba widać. A jak nie, to o, proszę bardzo. I mamy do tego klapki, sikierę, to tasak, wycieraczki, oczywiście stare, i drugi kamień w sitku, to może nie widać. No i drabinka. No to zaczniemy od, yy, od wycieraczek. Ach, boli trochę. No, nic nie zrobiły. Klapki. Oczywiście będziemy coraz bardziej przechodzić do nowych rzeczy. Znaczy lepszych. Nie wiem, czy to wycieraczki nie powinny być mocniejsze. Dobra. Yy, teraz drabinka. Wezmę tu wszystkie tylko rzeczy. Ach, dymi się. Ale mocno. Dobra. Teraz to. Mogłem więcej przygotować rzeczy. Najwyżej zrobię drugą część. Jeszcze dzisiaj. Dobra. Efekty są takie trochę po tym ostrzejszym, po tym ostrzejszym końcu. Nawet spore. O, a nie, to nie wiem, kurde, dobra. O kurde. Ach, kurde. Widać w ogóle coś. Ja jestem na dworze, to tak średnio.
Jeszcze sobie przetestuję jakiś. Ty, o kurde. Coś mi wpadło do buzi. Nie wiem jakim cudem, ale jakoś. O kurwa. No. To zrobię tego drugą część. No to kończymy. Przepraszam, że taki krótki odcinek, ale... Ech. Dobra. Odcinek dobiegł końca. No to cześć.